Rodzi się nas coraz mniej, przybywa za to osób starszych. Obecnie na jednego emeryta lub rencistę przypadają 4 osoby w wieku produkcyjnym. W przyszłości będą to zaledwie 2.
Znając polskie tendencje demograficzne, od dawna szuka się sposobu na zabezpieczenie świadczeń emerytalnych. Ostatnia reforma dotyczy wyboru miejsca odprowadzania składek przez osoby pracujące.
Tu trzeba rozwiać taki pierwszy podstawowy błąd. To nie jest wybór między ZUS czy OFE, bo wszyscy tak czy siak trafiają do ZUS-u. OFE jest rozwiązaniem komplementarnym, uzupełniającym. I ten cały wybór polega na tym, czy my chcemy korzystać z takiego dodatkowego odkładania na emeryturę w ramach otwartych funduszy emerytalnych, czy jednak nie będziemy ryzykować i całkowicie przenosimy swoją składkę do ZUS-u. Jeżeli ktoś chce pozostać w ZUS-ie, nie musi robić nic. Jeżeli chcemy jednak część składki zostawiać w OFE, to należy wypełnić stosowną deklarację.
Składka emerytalna wynosi obecnie niewiele ponad 19,5% tzw. podstawy wymiaru składek. Ubezpieczony zgodnie z założeniem reformy może całość składki emerytalnej odkładać na specjalnym subkoncie w ZUS. Może też zdecydować, aby część jego składki emerytalnej, która trafia do ZUS-u, była przekazywana do funduszu. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że jeśli się zdecydujemy na OFE, to będzie tam trafiać jedynie 1/7 całej składki emerytalnej. Od 1 złotego jest to zaledwie 15 groszy.
OFE wiąże się z większym ryzykiem, bo tak jak twierdzą niektórzy ekonomiści, zawsze będzie istniało jakieś państwo polskie, które będzie pokrywało zobowiązania emerytalne, nawet jeżeli to nie będzie Trzecia Rzeczpospolita, czwarta lub piąta, to jednak te emerytury będą wypłacane. W związku z OFE już tak dobrze nie jest. Jeżeli dojdzie do jakiegoś kryzysu finansowego, załamania na giełdzie lub nie daj Boże jakaś inna tragedia, no to te pieniądze zainwestowane w papiery wartościowe mogą ulec rozmyciu, nie będzie ich i wtedy będzie strata.
Nic dziwnego, że z 14 milionów Polaków uprawnionych do wyboru miejsca odprowadzania składek emerytalnych za OFE opowiedziało się do tej pory jedynie 144 tysiące osób. Czarnego scenariusza, jakim będzie dla OFE prognozowana utrata ponad 98% klientów, nikt nie przewidział. Eksperci podkreślają, że może to wynikać z zakazu reklamy funduszy, z małej wiedzy Polaków na temat systemu emerytalnego oraz odkładania przez nich decyzje na ostatnią chwilę. Termin ten upływa 31 lipca 2014 roku. W Polsce średnia emerytura wynosi około 1500 zł. W porównaniu do świadczeń w Wielkiej Brytanii 6200 zł czy w Niemczech 8100 zł. Rodzima wypada bardzo skromnie. Pokolenie pracujących 30-latków może liczyć na jeszcze mniejsze świadczenia, wręcz głodowe.
Z całą pewnością natomiast rząd jest dużo większym gwarantem wypłaty jakiejkolwiek emerytury, choćby ona wynosiła 400 zł, bo pewnie więcej nie będzie wynosić, niż jakakolwiek prywatna instytucja. Ja jestem oczywiście za tym, żeby OFE istniały, ale jako dobrowolne fundusze, <laughs> które się wzajemnie ubezpieczają. Jeżeli ktoś chce w ten sposób oszczędzać na emeryturę, no to bardzo proszę, natomiast no, sytuacja jest taka, że nigdzie to się w praktyce nie sprawdziło, to jest zbyt długi okres czasu i te emerytury kapitałowe nigdzie się nie udały.
Przyszły polski senior nie ma powodów do zadowolenia. Jeśli będzie zdrowy, to może uda mu się dorobić do skromnej emerytury. Warto jednak zdać sobie sprawę, że przeciętny Polak, oddając przez 40 lat część swojej pensji do ZUS-u, pobiera emeryturę jedynie przez 8 lat, bo później umiera. Dla emerytów, których przyszłość rysuje się w czarnych barwach, istnieje jednak rozwiązanie.
Jedyny taki potwierdzony empirycznie na przykładzie stuleci system emerytalny, który się sprawdza, to są dzieci.